Siemanko widzowie, ja jestem Wirek Kwak, albo jak chcecie. W tym odcinku pokażę wam, jak zrobić potkę siły jeden i siły dwa. Zapraszam was do oglądania. Dobrze widzowie, a więc najpierw umieszczacie poteczkę tutaj, bo albo w jakim miejscu chcecie, na przykład położę sobie tu. Kładziecie płomienny proszek w tym miejscu, kładziecie netherytową brodawkę i czekacie. Jeżeli już macie to zrobione, wkładacie płomienny proszek tu i czekacie. Jeżeli to zrobiliście, ukazuje wam się potka siły trzy, znaczy siła jeden na trzy minuty. I jeżeli chcecie, żebyście mieli siłę dwa, to wkładacie tutaj jasnopył i czekacie widzowie. Jeżeli to zrobiliście, macie potkę na siłę dwa. Dziękuję wam za oglądanie. Możecie sobie na przetestować na przeciwniku. Pamiętajcie, sub, dzwonek, łapka w górę na sto subów special, a my widzimy się z następnym odcinkiem. Cześć!